Boże nieskończony w swoim miłosierdziu, Ojcze pełen miłosierdzia i Boże wszelkiej pociechy. Twój Syn jednorodzony, JezusChrystus, dał nam, Boże Ojcze, poznać Twoje umiłowanie człowieka. W nim ukazałeś nam prawdę, która głosi, że wszystkie Twoje dzieła są dziełami Twojego miłosierdzia dla zbawienia człowieka.
W Chrystusie i przez Chrystusa stałeś się, Boże, widzialny w swoim niepojętym miłosierdziu. Pragniemy z pokorą zwrócić się do Ciebie, Boże miłosierny, w tym akcie zawierzenia Kościoła Łódzkiego, jego przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Przemawiają za tym wielorakie doświadczenia tylu ludzkich serc, ich cierpienia i nadzieje, ich zwątpienia i oczekiwania. Sytuacja, której dziś doświadczamy, budzi w nas nadzieję, ale ujawnia równocześnie wielorakie zagrożenia sięgające w głąb ludzkiego życia. Wiele wydarzeń z naszego życia zdaje się sprzeciwiać Tobie, Ojcze Miłosierdzia, którego chce się odsunąć od serca człowieka. Potrzebne jest nam zatem otwarcie się na Twoją, Boże, miłość objawioną w Twoim Synu, Chrystusie Miłosiernym. Objawiona w Chrystusie prawda o Tobie, Boże, pozwala nam widzieć Ciebie jako Ojca szczególnie bliskiego każdemu człowiekowi, zwłaszcza temu, który jest doświadczany cierpieniem, który jest zagrożony w swoim życiu już od początku swego istnienia i w swojej ludzkiej godności. Ożywieni mocą Ducha Świętego odwołujemy się do Twego, Ojcze Miłosierdzia, w imię Chrystusa i w zjednoczeniu z Nim, Panem Miłosiernym. W tym uroczystym akcie zawierzenia z najgłębszą wiarą i nadzieją oddajemy Ci, Boże Miłosierny, wszystkie nasze sprawy, którymi żyje obecnie nasz łódzki Kościół. Wiążą się one z naszym zatroskaniem o ewangeliczne wychowanie dzieci i młodzieży, o szerokie otwarcie naszych serc, spraw, aby nie było obojętności wobec potrzebujących, o obronę życia poczętego, spraw, aby nie zabijano dzieci nienarodzonych, o nasze rodziny, spraw, aby nie brakowało w nich prawdziwej miłości, aby panowała jedność i nierozerwalność związku małżeńskiego, o wspólnoty parafialne, w których zaniedbywana jest niedzielna msza święta, spraw, aby Dzień Pański gromadził wszystkich wokół ołtarza Chrystusa, o dotkniętych nałogiem alkoholizmu i innymi zniewoleniami, aby nasze społeczeństwo stało się pokoleniem ludzi trzeźwych i odpowiedzialnych, o tych wszystkich, którzy obrażają Ciebie, najlepszy Ojcze, niewiarą i lekceważeniem moralności chrześcijańskiej, sprawa, by powrócili na drogę prawdy ewangelicznej i pokochali Jezusa, który jest dla nas żywym znakiem Twojego miłosierdzia.
Tym zatroskaniem żyje cała nasza wspólnota. Dziś przedstawia je Tobie, Boże, za pośrednictwem Maryi, Matki Miłosierdzia i siostry Faustyny, ufając, że zaradzisz naszym potrzebom i oczekiwaniom, bo jesteś zawsze dla nas Ojcem pełnym miłosierdzia. Chryste miłosierny, Ty jesteś naszą jedyną nadzieją. Uwielbiamy Cię i prosimy, abyśmy doświadczając Twojego miłosierdzia tu na ziemi, zasłużyli na życie wieczne. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Przez wstawiennictwo świętej Faustyny niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.